Cześć wszystkim, z tej strony Marchew. Dzisiaj zaprezentuję Wam nową serię o nazwie Minecraft Poradniki. W tej serii będę pokazywał różne poradniki dla administratorów serwera. Jak być dobrym administratorem. W tej serii pokażę także zapoznanie się z niektórymi komendami, takimi podstawowymi potrzebnymi do zarządzania serwerem. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak dać kuboid na działkę. Przykładowy teren to nie musi być akurat działka, ale przeważnie pokażę Wam, jak dać na działkę i pokażę Wam podstawowe flagi. Flagi to są na przykład, że na przykład gracz tu akurat nie może się bić, klipery nie wybuchają i takie rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą musimy posiadać, jest zdobycie drewnianej siekierki. Możemy ją wyjąć z ekwipunku, albo możemy ją zdobyć poprzez wpisanie komendy wand. Dostajemy siekierkę, jedną wyrzucę, ponieważ nie są potrzebne mi dwie. Drugą rzeczą to będzie zdobycie nici. Możemy ją wziąć z Game Moda. I teraz tak. Siekierka będzie nam potrzebna do zaznaczania terenu, a nić będzie do sprawdzania, czy jest założony jakiś kuboid. Teraz sprawdzę, czy założony przeze mnie przed odcinkiem kuboid działa. Jak widzicie, kuboid jest założony na działce, czyli możemy przystąpić do zakładania następnego kuboidu. To akurat założę kuboid akurat na ten teren. Zaznaczamy siekierką po przekątnej dwa elementy, które mają znajdować się w kuboidzie. Teraz gracz będzie mógł, jak dokończymy, gracz będzie mógł niszczyć płotki oraz ten teren w środku. Nie będzie mógł niszczyć poza tym terenem żadnych bloczków. Wpisujemy expand vert. No teraz, czyli że mamy nieskończoność bloczków w dół, w górę. Gracz sobie może budować. Możemy też użyć komendy ukośnik expand i piszemy tu, jaka ma być wysokość. Przykładowo ja dam na razie 50 i up, czyli w górę. Czyli teraz już nie będzie to działało, ponieważ wpisałem expand vert. Teraz tak samo możemy wpisać down. Down, tak, dobrze napisałem. To teraz mi nie będzie działało, ponieważ wpisałem już komendę expand vert, ale jak chcecie, to możecie to spróbować. Drugą komendą, którą wpiszemy, będzie region define. Tutaj wpisujemy nazwa kuboida to znaczy nazwę gracza i nazwę kuboida. Pierwsza to będzie, o ile się nie mylę, nazwa kuboida, druga nazwa gracza, ale wpiszemy to samo, ponieważ jest to łatwe. I teraz wymyślmy sobie jaki nick, czyli na przykład, nie wiem, Skyman, Skyman.
I teraz region jest zapisany jako Skyman i teraz jak klikniemy sobie nicią jeszcze raz na ten teren, jest pokazywane są dwa kuboidy, miasto i Skyman. Gracz Skyman, który będzie posiadał tą działkę, jeszcze nie może na niej budować, ponieważ nie jest, ten teren jakby nie jest włączony do miasta. Aby włączyć, wpisujemy region set parent. Teraz wpisujemy nazwę kuboida, czyli Skyman w moim wypadku. Nazwa kuboida, do którego przypisujemy, czyli w moim wypadku będzie to miasto. Teraz gracz o niku Skyman będzie mógł bez problemu sobie niszczyć na tej działce, będzie mógł sobie budować aż do samego dołu, aż do samego bedrocka, aż do samego góry, czyli 256 kratek w górę. Żeby skasować kuboida, wpisujemy komendę rgdel i nazwa kuboida, czyli tu będzie Skyman. Źle napisałem Skyman, o. No i region Skyman został skasowany, został tylko teraz region miasto. To są takie podstawy dodawania działki. Teraz już ten gracz by mógł niszczyć. A żeby jeszcze zapomniałem pokazać, jak dodać, a to dodajemy to komendą rg add owner add owner nick, nazwa kuboida, czyli tu będzie miasto i Skyman, czyli teraz Skyman będzie mógł niszczyć na całym terenie, gdzie jest miasto, czyli on będzie mógł niszczyć to wszystko, co będzie chciał. Drugą rzeczą to będą flagi. Flagi służą, tak jak już wcześniej wspomniałem, że na przykład możemy wyłączyć akurat na tym terenie PvP, możemy zablokować wybuchanie creeperów, możemy również na przykład zablokować otwieranie skrzynek i żeby zdobyć wszystkie flagi, możemy napisać komendę rg flag list. Ups. Rg flag i teraz to może troszeczkę popsujemy to. Miasto. I tu piszemy cokolwiek i wyskoczyły nam wszystkie flagi. Ja w tym wypadku użyję PvP, deny. Teraz w tym momencie zakazałem na terenie spawn używania PvP, nie można się bić. Drugą rzeczą to mogę teraz włączyć z powrotem, wpisując allow. PvP zostało teraz z powrotem włączone. Drugą z takich podstawowych to będzie wybuchanie creeperów. C R E P Explosion deny. Teraz creepery już nie mogą wybuchać. Jeżeli chcemy, żeby z powrotem wybuchały, To teraz już z powrotem wybuchają. Tu możecie sobie znaleźć to na różnych stronach internetowych, te wszystkie. Ja nie będę wszystkich pokazywał, ponieważ zajęłoby to zbyt dużo czasu. Dostaniecie link w opisie albo wypiszę wszystkie. A więc mam nadzieję, że przybliżyłem wam, jak dawać działki na serwerze, jak dawać kuboidy oraz jak zabezpieczać serwer flagami. A więc trzymajcie się ciepło. Cześć!